Witajcie, bracia i siostry. Jechałem samochodem przed chwilą i znowu choinki pojawiają się na placach. Brat akurat y, dziwnym trafem dojeżdżam do domu, a mi wysyła zapytanie, gdzie jest odcinek <clears throat> ten o choinkach, sto czterdziesty szósty i sto czterdziesty dziewiąty u mnie, sprzed roku. Wiem, że to jest temat sezonowy, ale jechałem autem i chcę się z wami podzielić taką małą refleksją, że tak jechałem sobie i <laughs> wiecie co? Przed chwilką, nie? Znowu setki, tysiące tych choinek, nie? I pomyślałem sobie, że okej, niewierzący jeszcze tam mają swoje bałwochwalcze jakieś rzeczy, nie? Ale wiecie co? Znowu się pojawia Bielsko-Biała, K Z, choinki, kazety, Filadelfia, miłość bratnia, słuchajcie, zbory, bombeczki. Ja jestem pod wrażeniem, takie wersety są, że patrzą i nie widzą. Ścina ktoś choinki. Nie, to nie jest kult. Ściąłeś choinkę, przynosisz do miejsca spotkania czy zamieszkania. Nie. To nie jest, nie. Jest uczynek. Idziesz do lasu, ścinasz choinkę. Nie. Patrzą i nie widzą. Robią, nie rozumieją, w nieświadomości żyją. Słuchajcie, to jest kosmos, to jest odlot w ogóle. O ile rozumiem moją rodzinę, niewierzących, którzy nie wchodzą w królestwo, którzy są w świecie widzialnym, mają tradycję sześć sześć sześć, mają przekaz y, tego świata, kulty bałwochwalcze, to jeszcze tam rozumiem. To jestem w stanie, Pan też to rozumie. Jeszcze nie weszli do królestwa. Ale kościoły, zbory, chrześcijanie, którzy idą na kompromis, nie weszli. Ja nie mam pretensji o to, tylko nazywajmy rzeczy po imieniu. Nie wchodzicie do królestwa. To nie jest świat. Pan jasno się na ten temat wypowiada. Więc oddzielmy, miejmy świadomość ci, którzy się obudzili i jasno chcą kroczyć, uświęcać się, chcą wchodzić w świat niewidzialny. To jest świat, system sześć sześć sześć. Jak tego nie porzucisz, to nie chodzi o to, że, że ja się pogniewam. To jest po prostu nie jesteś w królestwie. Jesteś w ciele, jesteś, nie wiem, jesteś, nie wiem, zajmujesz się światem. Nie jesteś jeszcze powołany, nie masz zmiany myślenia. Jeszcze nie przerobiłeś swojego bracie, siostro myślenia. Choinki, bombeczki i jeszcze twoje zdanie na ten temat kompromisowe. Że nie masz, nie masz nienawiści do tego. To jest, ubolewam nad tym, że ktoś, kto się mieni bratem i siostrą, ma takie podejście letnie do tego. Więc ja się tam tym nie podniecam, ale rozważmy to, gdzie my jesteśmy, w jakiej narracji z Bogiem.